Dawno nie było żadnego robota na warsztacie, także dzisiaj będziemy sobie trochę czyścić, mopować, sprzątać, odkurzać. Takie urządzenie. ZACO A dziewięć S na warsztacie. Słuchajcie, wszystko to przychodzi bardzo ładnie zapakowane. Na pudełku oczywiście mamy wszystkie najważniejsze informacje wypisane, ale myślę, że w trakcie prezentacji o wszystkich tych rzeczach sobie powiemy. Na początek może szybki rzut oka, co znajdujemy w zestawie. Ja omówię każdy, każdy element zestawu, tak żeby każdy wiedział dokładnie to, co w tym zestawie się znajduje. Pierwszy element jest to szczotka, szczotka główna. Mamy dwie szczotki główne, jedną umieszczoną w odkurzaczu, także za chwilę ją zobaczycie, oraz drugą dodatkową szczotkę. Ta szczotka gumowa jest przeznaczona do czyszczenia powierzchni twardych, czyli jeżeli mamy panele, jeżeli mamy kafle, to jest właśnie taka szczotka, jaką powinniśmy używać. Ta, która jest zainstalowana w odkurzaczu, będzie do, o, przeznaczona głównie do dywanów. Kolejny element zestawu to stacja dokująca. Sam odkurzacz również ma wejście, tak więc nie będzie musiał tej stacji dokującej używać, jeżeli byśmy nie chcieli, ale rozwiązanie jest to bardzo wygodne. Stacja dokująca wykonana z fajnego plastiku, czarno-biała. Jak widzicie, od dołu jest wejście na zasilanie. Mamy gumowe nóżki, tak żeby, żeby ta stacja w momencie, kiedy urządzenie na nią będzie najeżdżało, była stabilna i żeby się nie przesuwała. Wszystko wygląda bardzo estetycznie i elegancko. Kolejnym elementem zestawu są szczotki boczne. Mamy dwa komplety, jeden, który będzie pracował i jeden zapasowy. Oznaczone one są kolorami, jest również oznaczone literą lewa i prawa. Instalacja bardzo prosta, nie wymaga żadnych dodatkowych urządzeń, wystarczy je nasadzić na końcówki, które znajdują się w odkurzaczu. Producent wyposaża nas również w dodatkowy filtr. Jeden jest już zainstalowany w odkurzaczu, tak więc ten odkładamy na półkę i będziemy go używali, jeżeli zaistnieje taka konieczność. Następny element dodatkowy, zapasowy, to jest mop, który będzie nasadzany na przystawkę mocującą. Oczywiście jeden mop już jest zainstalowany na odkurzaczu, drugi również trafia na półkę jako zapas. Aby łatwiej sterować urządzeniem, mamy do dyspozycji coś takiego, czyli pilot zdalnego sterowania. Szczególnie lubiany on jest przez seniorów, z tego względu, że nie muszą się do urządzenia schylać, nie muszą instalować aplikacji na smartfonie, bo często jest tak, że senior nie ma smartfona. Tutaj wystarczy przycisnąć jeden przycisk i urządzenie będzie funkcjonowało. Również w zestawie znajdziemy baterie, które będą nam tego pilota zdalnego sterowania do odkurzacza zasilały. Kolejny element zestawu to wirtualna ściana. Jak sama nazwa wskazuje, będzie ona służyła do wirtualnego dzielenia pomieszczeń. Mamy dokładnie pokazane, gdzie na czerwono opisane jako forbidden area, czyli obszar, gdzie odkurzacz nie będzie wjeżdżał. Mamy również working area, czyli obszar, gdzie odkurzacz będzie pracował, włącznik, diodę kontrolną, pojemnik na baterię i również w zestawie znajdują się baterie, żeby tą wirtualną ścianę zasilić. Następnym elementem zestawu będzie takie narzędzie, z jednej strony szczotka, z drugiej można by powiedzieć taki grzebień. Ja zawsze zalecam, żeby takie urządzenie pracowało u nas codziennie, ale raz na jakiś czas trzeba je przeczyścić, wyczyścić wszystkie czujniki, sensory, również takim grzebieniem ewentualnie wyczesać ze szczotki czy włosy, czy też sierść naszego zwierzęcia. Do zasilania tego zestawu otrzymujemy zasilacz. Będzie on mógł zasilać albo samego robota bez potrzeby używania stacji dokującej, ewentualnie możemy go podłączyć do stacji dokującej i wtedy robot sam będzie dbał, żeby po zakończonym cyklu wrócić na stację dokującą i się podładować przed kolejnym cyklem pracy. Jak widzicie, bardzo duży to jest zestaw. Kolejny jego element, element dodatkowy to zbiornik na wodę. Jest to przystawka mopująca. Na spodzie znajduje się mop. Mop jest, jak widzicie, na rzepy przysysany. Specjalnie jest też ta przystawka zamontowana ruchomo, ponieważ podczas wykonywania czyszczenia będzie ona wchodziła w takie mikrowibracje, żeby to czyszczenie było bardziej skuteczne. Od góry mamy informację, gdzie należy zalać wodę. Również w tym urządzeniu podczas mopowania aktywny jest odkurzacz i mamy tutaj taki drobny, drobny pojemnik na kurz i inne nieczystości stałe. Ja mimo wszystko zalecam, żeby najpierw pomieszczenie odkurzyć, potem zmienić, założyć tą przystawkę mopującą i dopiero go mopować. Sama instalacja, jak mówiłem, bardzo prosta. Z jednej strony mamy rzepy, z drugiej strony mamy gumki. Po jednym, po dwóch, po trzech cyklach, w zależności od tego, jak brudne było pomieszczenie, takiego mopa zdejmujemy, myjemy czy pierzemy i ponownie zakładamy go na tą dodatkową przystawkę. Pora przyjrzeć się teraz samemu urządzeniu, samemu odkurzaczowi. Jak widzicie, szkło na górze, jest również tutaj widoczne oko kamery. Do sterowania służy nam ten jeden przycisk, który będzie rozpoczynał oraz skończył czy pauzował proces czyszczenia. Na froncie tego urządzenia oczywiście zestaw czujników za tym takim przyciemnianym, przydymianym plastikiem, ale również jest tutaj taki fizyczny zderzak, który będzie przeszkody nam wyczuwał. Na tym fizycznym zderzaku również zainstalowany jest taki gumowy pasek, tak więc ewentualnie uderzając w meble czy uderzając w ścianę, na pewno to urządzenie nam tych, tych właśnie rzeczy nie uszkodzi. Na boku znajdziemy gniazdo, gniazdo, które służy do ładowania odkurzacza, ale jak powiedziałem, można również korzystać z dołączonej stacji ładowania, to w zależności jakie mamy potrzeby. Mamy również fizyczny przycisk, który pozwoli na włączenie i wyłączenie urządzenia. Bardzo dobra opcja, jeżeli byśmy go mieli dłużej składować, to zawsze dobrze wyłączyć, żeby on nie był w stand-by'u i żeby do końca tych baterii nie rozładować. Z tyłu znajdziemy bardzo duży pojemnik, pojemnik, który jest zainstalowany w odkurzaczu, pojemnik na nieczystości, czyli jest tutaj dość duża siła ssąca, tysiąc megapaskali. Znajdują się tutaj już zainstalowane filtry. Jeden taki mikrofiltr na drobne cząstki. Pod tym mikrofiltrem znajduje się kolejny filtr taki piankowy i sam filtr HEPA, który mamy również w formie zapasowej. W prosty sposób będziemy, jak widzicie, otwierali i opróżniali ten pojemnik na nieczystości. Szybki rzut oka na spód odkurzacza. Jak widzicie, do napędu można powiedzieć już klasycznie. Dwa koła napędowe, niezależnie zawieszone, gumowe koła, czyli po każdej powierzchni bez problemu będzie nam się ten odkurzacz poruszał. Na dole widzimy dwa styki, które będą służyły do ładowania w momencie, kiedy odkurzacz najedzie na stację dokującą. Tutaj od dołu również widać czujniki, które będą dbały o to, żeby urządzenie nie spadło nam ze schodów, jeżeli oczywiście takie schody mamy. Jest również koło, które będzie podtrzymywało ten odkurzacz i tutaj będziemy instalowali szczotki boczne. Jak mówiłem, proces instalacji bardzo prosty, wystarczy nałożyć, przycisnąć i w zasadzie cały proces instalacji jest za nami. Teraz przyjrzyjmy się bliżej szczotce głównej. Zabezpieczona ona jest tym żółtym elementem. W prosty sposób ją możemy zdemontować. Również w tak samo prosty sposób możemy tą wymienną szczotkę zainstalować. Ta, która, która jest w odkurzaczu, już jak widzicie jest szczotką wyposażoną we włosy i elementy gumowe. Jest ona przeznaczona do dywanów, ta szczotka bardziej do powierzchni twardych, ale doświadczenie mówi mi, że również te szczotki bardzo dobrze się spisują na powierzchniach twardych, bo ja u siebie najczęściej właśnie taką szczotką te powierzchnie twarde czyszczę i nie ma problemu. Raz na jakiś czas musimy faktycznie włosy z tej szczotki wykręcić. Również raz na jakiś czas te wszystkie sensory należy przetrzeć, żeby one nie były zakurzone, żeby się nie stało tak, że odkurzacz nam gdzieś tam ze schodów zjedzie. Jak widzicie, konstrukcja, można by powiedzieć, klasyczna, prosta. Wykonane to wszystko jest bardzo solidnie, robi na mnie jak najbardziej pozytywne wrażenie i do samej jakości zastosowanych materiałów przy budowie tego odkurzacza nie mam zastrzeżeń. Postanowiłem wykorzystać dołączone przez producenta do zestawu baterie. Zainstalowałem je w wirtualnej ścianie. Jak widzicie, praca wirtualnej ściany jest no, sygnalizowana po włączeniu diodą zieloną, czyli stan baterii jest ok. Potem ta dioda gaśnie, żeby nam niepotrzebnie tej energii nie zużywać. I druga sprawa to pilot. Jak widzicie, na pilocie mamy przyciski, które będą pozwalały nam na sterowanie odkurzaczem. To są przyciski te ze strzałkami w prawo, w lewo, góra, dół. Przycisk główny, który będzie nam pozwalał na uruchomienie tego odkurzacza. Różne tryby pracy, przywołanie do stacji ładującej, różna prędkość ssania, w zależności od potrzeb możemy sobie ją zmienić. Mamy również możliwość ustawienia timera, żeby ten odkurzacz sobie tam w jakimś czasie, kiedy nam nie będzie przeszkadzał, mógł pracować. Tak jak powiedziałem, bardzo przydatne urządzenie, szczególnie dla seniorów i z tego co wiem, osoby starsze bardzo sobie cenią właśnie coś takiego, co w zestawie znaleźć dodatkowo mogą. Przed pierwszym uruchomieniem należy naładować odkurzacz. Ten przycisk jest również wskaźnikiem ładowania. Jak widzicie, on teraz pulsuje na pomarańczowo. Kiedy odkurzacz się naładuje, on się zaświeci na stałe na zielono. Sam proces ładowania może trwać do czterech pięciu godzin. Sam odkurzacz posiada taką baterię, która umożliwi mu pracę przez około dwie godziny. Do sterowania robota będziemy mogli użyć aplikację. Znajdziemy dokładną informację w instrukcji, którą otrzymujemy od producenta. Najpierw rejestracja, potem bardzo szybki proces parowania aplikacji z naszą siecią Wi-Fi i z naszym odkurzaczem. Przypominam, że odkurzacz będzie chodził w sieci Wi-Fi dwa i cztery gigaherca, tak więc do takiej sieci go e, przyłączajcie. No i potem możemy sobie zobaczyć, co tutaj jest. Jedno jeszcze u mnie nie jeździł, nie wykonał jeszcze ani jednego cyklu, także nie znajdziemy e, takich informacji jak przeprowadzone cykle i e, ile powierzchni zostało wyczyszczone. Mamy przycisk przywoływania do stacji ładującej, mamy przycisk startu, mamy przycisk zdalnego sterowania. Podobnie jak na tym e, małym pilociku będziemy mogli sobie sterować robotem e, tymi przyciskami. E, W ustawieniach e, też istotne kwestie, czyli mamy możliwość ustawienia sobie, kiedy, w jaki dzień i o której godzinie robot ma sam wykonywać czynności związane z czyszczeniem. Mamy całą historię czyszczenia, jak widzicie u mnie jeszcze pustą, bo robot jest nowy. Mamy informację o zużyciu poszczególnych części, kiedy należałoby je wymienić. Tak więc to jest też fajna sprawa, że sam robot o ten temat będzie dbał. Mamy również możliwość ustawienia, jak dużo wody podczas procesu mopowania ma używać, czy ma być to delikatne, czy ma być to standardowe, czy mocne. Możemy włączyć lub wyłączyć komunikaty głosowe. Możemy również włączyć tryb Max Mode, czyli taki, który będzie maksymalna siła ssąca włączona w momencie, kiedy na przykład gdzieś tego robota wrzucamy do pomieszczenia bardzo, bardzo mocno zabrudzonego. Możemy zlokalizować robota, czyli on będzie nam wydawał dźwięki, zaktualizować firmware i zresetować do ustawień fabrycznych. Aplikacja prosta, ale w zasadzie więcej do szczęścia nam nie potrzebne.
Mieliście teraz możliwość posłuchania, jak pracuje to urządzenie. Wskazania przyrządu to poniżej sześćdziesięciu decybeli, czyli jest to urządzenie wyjątkowo ciche, jak na odkurzacz. W porównaniu z innymi urządzeniami, można by powiedzieć, zachowuje się on wyjątkowo cicho. Również pokusiłem się o nagranie tego, jak odkurzacz widzi nasze pomieszczenie. Jednym elementem to jest kamera, która no, patrzy w sufit, ale dzięki temu też odkurzacz się dobrze odnajduje w pomieszczeniu, ale również widać tutaj całą masę czujników umiejscowionych na froncie, tutaj pod tym półprzezroczystym ekranem. Widzicie również czujniki, które siedzą na podłogę. To są te czujniki, które zapobiegają temu, żeby odkurzacz nam nie spadał ze schodów. Dzięki tym czujnikom sam odkurzacz robot nie uderza nam w przeszkody. Jeżeli taka przeszkoda jest przeszkodą płaską, to ładnie ją omija. Jeżeli jest taka przeszkoda jak w przypadku mojej szafy, czyli ma um, tą prowadnicę do, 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 do drzwi nieco niżej, no to tutaj mamy już tą, ten gumowy zderzak i on faktycznie fizycznie wyczuwa, że jest przeszkoda. Wirtualna ściana, jak widzicie, działa poprawnie. Za linię, którą wyznacza odkurzacz nie wjeżdża, tak więc możemy sobie odgrodzić jakieś tam zabawki dziecinne, miejsce, gdzie śpi pies i tam ten odkurzacz robot wjeżdżał nam nie będzie. Jeśli chodzi o przebiegi, dzięki tym czujnikom te przebiegi, jak widzicie, są rozsądne, nie jest to chaos. Odkurzacz przesuwa się raz obok razu, bardzo ładnie nam to pomieszczenie czyszcząc. Tutaj widzicie pokój, który ma rozmiar cztery na trzy i czyszczenie takiego pokoju zajmuje odkurzaczowi no, około dwunastu do trzynastu minut, w zależności od tego, czy wybierzemy mu funkcję mopowania czy odkurzania. Odkurzacz też doskonale zapamiętuje, że w pewnym momencie zaczął odkurzanie pomieszczenia na przykład od tutaj, od stacji ładowania i również wraca potem, żeby posprzątać w tej części, której jeszcze wcześniej nie jeździł. Same przebiegi bardzo, bardzo są ok. Przezbrojenie, tak jak mówiłem, jest wymagane ręczne. Wyjmujemy pojemnik na kurz i brud, wkładamy pojemnik, który będzie służył nam do mopowania i również samo mopowanie jest wykonywane w sposób przewidywalny, nie jakiś chaotyczny. Odkurzacz sobie raz koło razu przejeżdża przez całe pomieszczenie, powodując to, że będzie ono wyczyszczone skrupulatnie. Tak jak pokazywałem w aplikacji, mamy możliwość ustawienia ilości dozowanego, dozowanej wody, czyli w zależności od podłogi, jaką posiadamy, czy jest to podłoga na przykład z paneli, które za bardzo nie lubią wody, możemy tą ilość dozowanej wody zmniejszyć. Jeżeli mamy podłogę kamienną z płytek gresu czy z flizów, to możemy dać nieco więcej wody. Jak widzicie, u mnie nie ma tutaj problemu. Widzimy, że ta woda na tych płytkach zostaje. Podsumowując, urządzenie we wszystkich aspektach, których je przetestowałem, spisało się bardzo dobrze. Nie mam absolutnie żadnych zastrzeżeń. Tradycyjnie zachęcam Was do komentowania, szczególnie osoby, które takie urządzenie posiadają, mogą się podzielić swoim doświadczeniem w dłuższej perspektywie czasu. Tradycyjnie również zachęcam do oceny filmu, do subskrypcji kanału, jak i do odwiedzania strony testhub kropka p l.